Witam Was djyahoo w FIFA czternaście, meczu
Witamy Państwa. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami spotkanie międzynarodowe i na pewno emocje na najwyższym poziomie.
towarzyskim Polska-Anglia. Czy tak to wygląda, że gram ten mecz, albowiem we wtorek był mecz, jak dobrze wiecie, Anglia Polska, który zakończył eliminację do Mistrzostw Świata, jakby nie było.
Ależ walka o piłkę. No, może być groźnie. Theo Walcott. O to chodziło! O, bardzo dobre dośrodkowanie, ale to obrońca wygrał walkę o piłkę.
I oczywiście zajęliśmy czwarte miejsce w grupie, wygraliśmy tylko z San Marino i z Mołdawią, także eliminacje były fatalne.
Waldemar Sobota.
Ale teraz może Lewandowski, a nic, Cole go tam wypchał.
Wybijają teraz do przodu.
Także zmiana trenera nastąpiła, bo na drugi dzień został zwolniony pan Fornalik,
A, jaka bramka!
a tu ma bramkę Soboty.
I piłka ląduje w siatce. Kolejny wspaniały gol w jego wykonaniu.
Jest niezastąpiony. Gdyby go zabrakło w tej drużynie, to właściwie jakby wyszła tylko połowa składu.
Wynik w tym meczu zostaje otwarty w siódmej minucie.
Także jestem rozgoryczony tak każdy kibic w tym kraju, że znowuż przegraliśmy na Wembley, choć to akurat było już wkalkulowane.
Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle. On nie przepuszcza żadnej okazji do strzelenia bramki. Jakub Wawrzyniak. No i znowu są przy piłce.
I po starcie eliminacji wiedziałem, że będzie bardzo ciężko z
Ważne przejęcie.
Steven Gerrard jak zwykle wkłada całe serce w konstruowanie ataku.
Anglikami, ale ten mecz wtorkowy nie był aż taki,
Gary Cahill.
aż taki zły. No w paru fragmentach, bo jakbyśmy strzelili bramkę na jeden zero, znowu pan Lewandowski pokazał, że ambicja przerasta jego możliwości
No chyba nie do końca o to chodziło. I teraz do Rooneya.
w tej kadrze po prostu, no i nie wytrzymuje presji i w prostych sytuacjach robi błędy, które mu się w Borussii nie zdarzają. Tak jest moje zdanie, dlatego tych bramek nie strzela. Bo mieć takie sytuacje, jak on miał, to powinny być bramki.
I Adrian Mierzejewski.
No, powinny być bramki.
Popatrzmy, rzut rożny dla Polaków.
A niestety nie ma ich ani w Charkowie, ani na Wembley.
Widać było, że jedyne, o czym myślał, to byle wybić tę piłkę.
I to będzie znowu dyskusja, co zrobić, żeby Lewandowski strzelał.
A teraz przy piłce Rooney.
A mówię, co zrobić? No Lewandowski sam musi sobie odpowiedzieć na pytanie, co robi źle.
Glenn Johnson.
Bo sytuację jednak ma.
Blisko już do bramki.
Co innego by nie miał tych sytuacji, ale ich nie wykorzystuje też.
Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Jędrzejczyk. Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle. Klich. Historia. Reprezentacja Anglii pierwszy mecz międzynarodowy przeciw Szkocji rozegrała w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku.
Oj, oj, oj.
Czyli ponad sto czterdzieści lat wielkiego futbolu brytyjskiego i tylko jeden tytuł Mistrzostw Świata sześćdziesiątego szóstego roku.
Pan Fornalik teraz będzie na pewno na bezrobotnym, ale to nas interesuje. Nas interesuje, kto będzie tym selekcjonerem.
No nie uda się przebić. Sobota.
Moim zdaniem Boniek już wie, kto nie będzie. A te dwa tygodnie,
Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo.
które on dał na,
A teraz przy piłce Gerrard. Sędzia nie przerywa. Zaczekał z decyzją arbitera, ale odgwizdał jednak przewinienie.
na wyszukanie go, po prostu po to, żeby się zwolnił z klubu, który prowadzi obecnie.
Nie czekają, od razu wznawiają grę.
Moim zdaniem to będzie Nawałka.
Jakub Wawrzyniak.
Bo powiedział na konferencji, że dziewięćdziesiąt procent nazwisk jest wymyślonych, czyli jednak jakieś nazwisko jest tutaj prawdziwe i moim zdaniem prawdziwe jest Nawałka.
Wawrzyniak. Adrian Mierzejewski. Tylko bramkarz przed nim.
Teraz Piszczek i piękna bramka za dwa zero.
Oddaje strzał. Piękna bramka.
Na komicie.
I obrońca zdobywa bramkę.
Coraz częściej to się staje w nowoczesnym futbolu. Pokazał naprawdę wielki kunszt przy tej akcji. Ograł defensorów i strzelił nie do obrony.
Jest teraz atakowany, próbuje odzyskać piłkę.
Akurat go zabrakło w tych meczach, tego Piszczka, więc można powiedzieć, że boki obrony były fatalne i Wojtkowiak znowuż kolejny błąd.
Nieudany z Kolejno znakomicie podskoczył. Czy to będzie strzelał? Pięknie broni, brawo.
Kolejny błąd, strata bramki przez niego. Jednak druga Bundesliga to nie jest poziom reprezentacyjny. Zresztą Benisz gra w pierwszej Bundeslidze we Leverkusen i też nie prezentuje super poziomu. To nie wiem,
Rzucił w pole karne.
jaka liga, jaki klub jest adekwatny do pojemności możliwości takiego zawodnika w reprezentacji, bo i Benisz, i Wojtkowiak,
Robert Lewandowski. Jakub Błaszczykowski.
i Wawrzyniak to nie są zawodnicy, którzy dadzą jakość i odpowiednią asekurację w obronie.
Kibicom zdecydowanie nie podoba się taka gra.
Nie wiem, co zrobi nowy selekcjoner,
Czy to wykorzysta? Uderzenie?
ale Nawałka na pewno będzie inaczej selekcjonował ten klub.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Choć ja nie wiem, czy to coś w ogóle da radę, bo i Smudajna, i Fornalik
Przy piłce Wysokie podanie do Walcotta. Kiepskie dośrodkowanie i obrońca bez większego trudu przejmuje piłkę.
dobrze trenują swoje zespoły, a reprezentacja gra słabo. Także czy przy Nawałce, który był u Beenhakkera, który ostatnio odnosił jakieś większe sukcesy z reprezentacją, da radę.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Ależ podanie jest okazja. Theo Walcott broni, ale piłka w grze.
O i pięknie Szczęsny, tak jak właśnie we wtorek bronił
Kolejna udana interwencja. Będzie rzut rożny. Wciąż się bronimy. Zobaczymy, czy udanie. Będzie rzut rożny dla rywali.
bez szans w poprzednich bramkach. Dobrze zastąpił Boruca.
Zmarnowali ten rzut rożny drużyna przeciwnika przy piłce. Adrian Mierzejewski.
No, teraz nie było faulu.
Gramy, taka jest decyzja arbitra.
Mamy przy wiele korzyści, tak?
I teraz dośrodkowanie do Roberta Lewandowskiego.
Uhuhu. Anglicy dobrze zagrali parę minut i nam strzelili bramkę. Bo w pierwszej połowie naprawdę mieliśmy dość dużo sytuacji i dobrą grę. W drugiej połowie tak samo, już bardziej kontrolowali, żeby nie stracić bramki, a tylko głupi błąd obrony sprawił, że Gerrard strzelił na dwa zero.
Przy piłce Rooney. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Adrian Mierzejewski. Sobota. Będzie szansa na bramkę.
O!
Czy to
Ajejejej! Także tutaj prowadzimy dwa zero.
sędzia kończy pierwszą połowę.
Tak jest.
Rezultat do przerwy dwa do zera.
Mogło być więcej, ale i tak jest dobrze.
Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek. I po odbiorze strata piłki.
No w Anglii by się bardzo podobał ten Townsend z Tottenhamu.
Zatrzymany atak.
Dobry zawodnik. Siał spustoszenie. No i, i Benz, czyli lewa i prawa obrona.
A teraz przy piłce Lampard.
A nasza lewa, prawa obrona po prostu tutaj nie istniała.
Sędzia pokazuje, będzie rzut rożny dla Anglii.
To była bardzo duża różnica w tym meczu.
Frank Lampard. Niebezpieczny strzał, wychwycony przez bramkarza.
Szkoda, że tak słabo też skrzydła zagrały, bo i Sobota, i Błaszczykowski nie pokazali swoich możliwości, które mogliby pokazać.
Theo Walcott. Klich.
Mierzejewski znowuż też się nie popisał.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Niby w tej Turcji tak dobrze gra, ale w reprezentacji tego już nie potwierdza.
Skuteczna obrona i wybiega rywala z piłką na aut. Łukasz Piszczek. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. I Teraz wysokie podanie do Rooneya. Czy to uderzenie w stronę bramki?
Wow! Teraz Rooney tutaj strzelił.
Aj, jaka bramka!
Zawsze jest groźny, czy w powietrzu, czy na ziemi. Ale to też jest kolejna wina obrońcy, który miał tutaj
Że wreszcie go pokonają.
Tak, myślałem, że zachowa dziś czyste konto.
piłkę i nie wybił jej. Sobota zagrał Lewandowski, beznadziejnie zresztą. Zmieniony po tym przerwie za Klicha, który trochę ożywił grę. No, też oczywiście tym Lewandowskim Fornalik nie trafił.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Wybitnie. Krychowiak tak samo słaby, nie wiem czemu.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Że druga linia też była słaba. Jedynie to oczywiście bramkarz i ten Jędrzejczyk czasami mi się pokazywał dobrze.
Sobota.
Oraz Lewandowski, choć tych bramki nie strzelił, ale on walczył, coś tam próbował robić.
Wawrzyniak. Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny.
Także jak bramkarz jest najlepszym zawodnikiem meczu, to wiadomo, co robi cała drużyna.
Świetny odbiór na połowie rywala, jest szansa. Czy to wykorzysta?
Uj, Klich, hopie.
Strzela! Piłka odbita od jednego z piłkarzy, wypadła z boiska.
To powinna być bramka.
Szansa polskiej drużyny. Rzut rożny. Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. Adrian Mierzejewski.
Teraz Anglików zamykamy na polu karnym.
Może być groźny.
Ups, wybijają. Niestety Anglicy byli bardzo zdeterminowani. Co innego jakby,
Sobota.
jakbyśmy wygrali z Ukrainą, oni by mieli pewny awans, to ten mecz też by inaczej wyglądał, ale to już jest gdybanie.
Lewandowski.
Nie było cudu na Wembley.
Łukasz Piszczek.
Nie było cudu w eliminacjach. Teraz mamy rok czasu, żeby sobie trochę
Z poświęceniem świetna, pewna interwencja nie z zawodu kibiców rywali.
po towarzysku pograć. Po towarzysku sobie pogramy, parę meczy zremisujemy, może coś wygramy, kilka przegramy i zaczniemy kolejne eliminacje do Mistrzostw Europy,
Bartosz Salamon.
do których bardzo łatwo ponoć awansować.
Kogo zagrywał? Aut dla rywali.
Tak wszyscy mówią. Zobaczymy, czy to będzie tak łatwo, bo z tego co ja wiem, czwarta drużyna w grupie nie awansuje do tych mistrzostw, a na razie czwarte miejsce zajmujemy w dwóch ostatnich eliminacjach Mistrzostw Świata.
Próbował nawet udanie, ale nie opanował.
Także, także musimy sobie odpowiedzieć, czy nawet na te mistrzostwa awansujemy z taką grą.
Dobra piłka w stronę Rooneya.
Raczej wątpię.
Oto i statystyka meczu.
Posiadanie piłki, jak widać, podobne, bardzo wyrównany mecz.
No i nie wiem, czy tak wyrównany.
Panie Szpakowski.
Dośrodkował! Przerwana akcja i piłka wybita.
No. Dobra, odbiór Duńczyka. Także druga linia też mnie rozczarowała
Jakub Wawrzyniak. Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz.
w tym meczu. Choć być może i będzie zagraniczny trener, no nie wiadomo, ale raczej raczej ten Nawałka powinien być.
Bartosz Salamon. Łukasz Piszczek. No zupełnie nie widać po nim zmęczenia.
Żelazne płuca. Ileż on ma energii.
On umie drużynę przygotować i fizycznie, i mentalnie do walki.
A teraz Gerrard.
Się nadaje na selekcjonera.
Jakub Wawrzyniak.
Najgorzej będzie miał z linią obrony. Każdy selekcjoner będzie musiał
Dobre przejęcie, brawo.
tutaj wiele popracować nad tym elementem gry.
Jaka jest decyzja sędziego? Aj, będzie musiał uważać.
Niestety, żółta kartka dla naszego reprezentanta.
Dobra.
I trzeba dodać, że sędzia postąpił słusznie. Dobrze prowadzi to spotkanie.
Dobra zmiana, prowadzenie pewna obrona strzału z daleka przez bramkarza.
Ups, mocny strzał. Końcówka. Nawet nie wiem, czy jakieś kartki właśnie Polacy załapali, chyba tak. Ale to nie był typowy mecz walki przez nich. Nie było tam dużo fauli. To bardziej Anglicy faulowali potem Peszkę czy Lewandowskiego niż my ich zawodników.
I za chwilę rozpoczniemy od bramki. Klich. Złe podanie i strata w środku pola.
Także mówię, eliminacje przegrane, ale jest jakaś zawsze nadzieja, że
Michael Carrick. Czy to wykorzysta?
będzie lepiej.
Jest szansa?
Zobaczymy, kto będzie tym selekcjonerem i po pierwszych powołaniach zobaczymy, czy będzie jednak stawiał na młodych zawodników z kadry młodzieżowej, czy też będzie stawiał na zgrane karty, ale typu y, zawodnicy tak jak Wasilewski, Lewandowski właśnie
Długo utrzymuje się przy piłce. Robi się niebezpiecznie. Przy piłce Rooney. Będzie szansa na bramkę. Udane piąstkowanie, ale to jeszcze nie koniec.
powinni już w tej kadrze nie zaistnieć. Może wróci Obraniak, kto wie, czy też będzie grał Benisz, czy Wawrzyniak.
No zobaczmy, czy sobie poradzi.
Coś będzie musiał zrobić
Przeciwnicy stracili piłkę. Dobry przechwyt na własnej połowie.
z tą lewą stroną. Trzymujemy wynik, jest dwa jeden. Ach, były szanse na trzecią, na trzecią bramkę, ale niewykorzystane. Anglicy tylko raz uderzyli.
Tak ten mecz mógł wyglądać nawet w przebiegu sytuacji we wtorek, bo dwie bramki powinniśmy strzelić. Ale niestety mister Lewandowski pokazał swoją klasę. Gdy się opierał, że musiał to strzelić.
Klich.
No, kończ pan ten mecz.
Michael Carrick.
Dobra, wygrywamy dwa jeden. Na przekór wszystkim.
Oto rezultat dzisiejszej konfrontacji.
Anglicy są do pokonania po fajnej grze.
Towarzyski, ale zwycięstwo zawsze cieszy.
Tak, choćby ze względu na aspekt psychologiczny.
Tak to jest.
Proszę Państwa, kończymy.
Sobota osiem jeden.
Żegnają się Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
To będę kończył ten mecz, także to jest moja opinia po całym meczu i po tych mistrzostwach, eliminacjach. Mistrzostwa będą ciekawe na pewno. Wiele drużyn z Europy może wygrać te mistrzostwa, głównie Hiszpanie lub Niemcy, ale mi się wydaje, że tym razem już ktoś z Ameryki Południowej powinien zdobyć ten tytuł, co zobaczymy w czerwcu. Także na razie, cześć.